Po głowie, po głowie idzie mały zwierz. To mały pajączek, złap go, jeśli chcesz. Łapie więc pająk bęc, łapie więc pająk bęc, łapie więc pająk bęc, łapie więc pająk bęc. Po nosie, po nosie idzie mały zwierz. To mały pajączek, złap go, jeśli chcesz. Łapie więc pająk bęc, łapie więc pająk bęc, łapie więc pająk bęc, łapie więc pająk bęc. Po ręce, po ręce idzie mały zwierz. To mały pajączek, złap go, jeśli chcesz. Łapie więc pająk bęc, łapie więc pająk bęc, łapie więc pająk bęc, łapie więc pająk bęc. Po brzuszku, po brzuszku idzie mały zwierz. To mały pajączek, złap go, jeśli chcesz. Łapie więc pająk bęc, łapie więc pająk bęc, łapie więc pająk bęc, łapie więc pająk bęc. Po nodze, po nodze idzie mały zwierz. To mały pajączek, złap go, jeśli chcesz. Łapie więc pająk bęc, łapie więc pająk bęc, łapie więc pająk bęc, łapie więc pająk bęc.